Dostajemy od Państwa mnóstwo listów w sprawie Zakopianki. Przede wszystkim piszą Państwo, że kierowcy jeżdżą tam skandalicznie. Dosłownie nie widziałem tam nikogo, kto by przestrzegał przepisów. Oto słowa jednego z naszych widzów. Wszyscy pędzą jak szaleni i zwalniają tylko w okolicy fotoradaru w Gaju pod Krakowem. Kontynuuję. Wybraliśmy się więc na Zakopiankę, żeby sprawdzić, czy nasi widzowie mają rację.
Ograniczenie do 60 i kolejny kierowca, który limitów prędkości nie stosuje. No nie powiem, że to pirat typowy, ale przekracza, no przekracza dość wyraźnie, ten gorzej. Chociaż już możemy 70, no i ja przyspieszyłem do 70, a on jest dobre 80 parę, a może 90. No niestety. Tu mamy cały czas 70. Zwróćmy na to uwagę, popatrzcie Państwo, czy kierowca tej Hondy zwrócił na to uwagę. Tak, przyhamował, bo miał akurat przed sobą pojazd. No teraz pewnie się ostudzi, bo mamy kontrolę radarową prędkości. Wolna Amerykanka na Zakopiance. Generalnie aktualna sytuacja na Zakopiance jest następująca. Wszyscy jadą za szybko. No może prawie wszyscy, ale zdecydowana większość, 90%. Przypomnijmy te prędkości. Droga dwujezdniowa o dwóch pasach ruchu w każdym kierunku, poza obszarem zabudowanym. Tam mamy to podniesienie prędkości do 100 km na godzinę. Oczywiście nie dla ciężarówek. Ciężarówka może jechać najwyżej 80. Natomiast jeżeli mamy ograniczenie do 70, no to mamy się do tego zastosować. Za chwilkę mamy ograniczenie do 50, bo przejścia dla pieszych o ruchu niekierowanym są w całej Małopolsce oznaczone wcześniej liczbą 50 km na godzinę na dojeździe. Taką prędkość mamy na tych przejściach zachować dla bezpieczeństwa pieszych. No, nie wytracamy tej prędkości, albo wytracamy ją za późno i zbyt mało. Mamy 70, więc myślę, że wszyscy powinni do tej prędkości dostosować. Jak widać, ci na lewym pasie absolutnie nie zdjęli nogi z gazu. Jak jechali setką, tak dalej jadą. No cóż, skrzyżowanie, więc kolejna 70, bo skrzyżowanie odwołało, ale przecież wiadomo, że ten ciąg tutaj jest na 70, a jestem wyprzedzany regularnie. No i tutaj mamy 70, ale popatrzcie Państwo, co robi ten pojazd członowy.
No jedzie szybciej. Takim pojazdem nawet lekceważy wszystko. Pewnie teraz odpuści, no bo ostrzeżenie o fotoradarze. No może nawet przede mną ten biały samochodzik przesadza, ale za chwilkę 50, także może już na to się przygotował. Zobaczmy, jak ciężarówka, no dobre, że nie wyprzedza w tym momencie, to jedyny plus w tej jeździe, no ale przecież jechał za szybko, prawda? No tu było 70. I jak widać, wcale nie zamierza odpuścić. Jedzie dalej lewym pasem, czyli zamierza wyprzedzać. Rzecz niespotykana, proszę Państwa, w Austrii, cywilizowanych motoryzacyjnie krajach. Niespotykana. Mówię o tej Austrii często, bo bardzo często przez Austrię przejeżdżam. Takie rzeczy tam się nie zdarzają. Tam ciężarówka na lewym pasie się nie zdarza. No bo co ona tam mogłaby robić? Kiedy my do takiej cywilizowanej jazdy dotrzemy? Generalnie byłem wyprzedzany przez większość pojazdów, a starałem się utrzymywać w tych rejonach prędkości, które są zapisane. Oczywiście z minimalnym jeszcze dołożeniem na błąd licznika, bo zawsze tak robię, żeby ktoś nie powiedział, że tamuję ruch, że jadę za wolno, po co tak wolno? Jechałem prawidłowo, a mimo to większość kierowców, w tym kierowcy busów, ciężarówek, wyprzedzili mnie, myślę, że często bezrefleksyjnie.
Na domiar złego, na tej drodze, po której wszyscy pędzą jak szaleni, znajdują się przejścia dla pieszych bez sygnalizacji świetlnej. Zobaczmy więc, czy pieszy, przechodząc przez przejście dla pieszych na Zakopiance, może czuć się bezpiecznie. No jak widać, nie bardzo. Niestety, patrząc na to, co tutaj wyprawiają kierowcy, można odnieść wrażenie, że marzą tylko o tym, żeby piesi przez Zakopiankę przefrunęli, albo żeby ich tutaj w ogóle nie było.
To pierwsze przejście o ruchu niekierowanym na Zakopiance, gdzie też często do wyprzedzań dochodzi. Jestem wyprzedzany, już jest następny chętny. No to już na pewno było wyprzedzanie bezpośrednio przed przejściem dla pieszych. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Kierowca 1500 zł i 15 punktów karnych. Czasem to, że nie doszło do wyprzedzania, wynika tylko z różnicy prędkości, bo to ciągle są jakby dwa potoki pojazdów, jeden prawym, drugi lewym, trochę nie zwracające na siebie uwagę. To znaczy kierowcy, znajdując się w tych potokach pojazdów, nie zwracają na siebie uwagi. No jak nie wyjdzie wyprzedzanie bezpośrednio przed czy na przejściu, no to nie wyjdzie na szczęście. A jak wyjdzie, no to się zdarzyło. I ponownie ograniczamy prędkość, ostrzeżenie o fotoradarze, ale widzę, że kierowcy za bardzo się nie przejmują.
I co? I popatrzcie Państwo. I popatrzcie Państwo, co się dzieje. Widzieliście tego kierowcę? Widzieliście, co zrobił kierowca Passata? No właśnie. Czyli przepisu o wyprzedzaniu, o zakazie wyprzedzania bezpośrednio przed i na przejściu dla pieszych nie zna albo nie stosuje. To jest nasza zakopianka. A piesi tam przechodzą. Na ich nieszczęście rzadko, co znieczula kierowców i doprowadza do tego, że ten rzadko przechodzący pieszy staje się jakby kimś, który tam pewnie się nie pojawi. No co, że przejście dla pieszych, przecież nikogo nie ma. I tak sobie jedziemy, jedziemy, jedziemy. Za szybko i często wyprzedzając się. I nie zdążymy z obserwacją, jeżeli ten pieszy się pojawi. No i wyprzedzanie na przejściu. No niestety. Ten Opel. Przestał już go martwić radar, w związku z tym hulaj dusza. I ci piesi, którzy uważają, że tutaj radar ograniczy prędkość, no chyba mnie zobaczą, no jednak są w niebezpieczeństwie przez takich kierowców.
Proszę Państwa, zdarzył się jednak cud. Udało nam się nagrać dwa samochody, które nie wyprzedziły Marka Dworaka na przejściu dla pieszych na Zakopiance. To wiekopomne wydarzenie miało miejsce w odcinku numer 975.
Przejście, ale najpierw fotoradar, który wyhamowuje zapędy co niektórych. My tutaj teraz będziemy skręcali. Patrzę, jak ten pojazd obok mnie, no ale nie można powiedzieć właściwie wzorcowo. Jak bywaliśmy tutaj wcześniej, wyprzedzanie na przejściach dla pieszych było regułą. W tej chwili regułą już nie jest. Część kierowców wie, że tego robić nie wolno, zwalnia, zrównuje się z pojazdem, który jedzie sąsiednim pasem. Mamy kilka takich dobrych obrazków. Fotoradar i teraz podejrzewam, że się zacznie jazda. No na szczęście powstrzymał się jednak ten kierowca, który jest obok mnie. Dobrze, no do kogoś to już wreszcie trafiło. To jest jakaś zdobycz, jakaś poprawa. Niewielka, ale jest. I kolejne ograniczenie, kolejne przejście za chwilę na 50. Hamujemy, hamujemy, hamujemy. Niestety nie wszyscy tak to robią. No ale na szczęście do wyprzedzania nie doszło na przejściu ani bezpośrednio przed. Ta droga ciągle jest niebezpieczna. Wybudowaliśmy kładki. Niektóre przejścia dla pieszych prowadzące w poprzek jezdni zniknęły. Piesi przechodzą górą. O ile są zdyscyplinowani, bo i nie można tego na 100% przewidzieć. No właśnie stąd te ograniczenia.
Stosujmy je. Kiedyś będziemy jechali inaczej, tranzytem oczywiście. Droga zostanie, ale tranzytem będziemy jechali troszkę inaczej, ale to jeszcze daleka droga. Może wybudujemy jeszcze jedną kładkę, gdzieś bliżej Krakowa, bo te przejścia właśnie w Gaju są chyba w tym momencie najbardziej niebezpieczne. Ale na razie jest jak jest i dostosujmy się wreszcie. Zacznijmy stosować przepisy. Nie jeździmy na zasadzie, a jakoś tam mniej więcej. On jedzie, no to ja też. Nie, nie, to tak nie może wyglądać. Musimy się poprawić.